Witam, Kijkowy Szlak, 24 marzec 2011. Dzisiaj parę słów na temat warunków i wyborów. A tak się jakoś dziwnie utarło, no właściwie wręcz to jest już niemal slogan powtarzany nagminnie w każdej części <laughs> naszego pięknego świata. Slogan dotyczący, że właściwie wszystko zależy od warunków. Ciągle się powtarza, że nie ma warunków na to czy na to, prawda? Ciągle się właściwie gdzieś tam ludziom wbija do głów, że to warunki decydują o tym, czy możemy sobie lepiej poradzić w różnych sytuacjach, czy możemy się rozwijać, czy możemy się edukować, czy możemy różne rzeczy tam tworzyć i tak dalej. Wszyscy wszystko zrzucają, właściwie jakieś tam niepowodzenia, problemy, troski zrzucają na warunki. No, prawda jest taka, że kiedy analizujemy sobie warunki i wybory, to właściwie analizujemy pewien proces, w którym rzeczywiście przechodzimy od sytuacji, w której warunki mają ogromny wpływ na nas, do sytuacji, w której właściwie już tylko wybory decydują o tym, jak wygląda nasze życie. To znaczy, przypatrzmy się temu. Kiedy rodzimy się, oczywiście nie mamy wpływu na to, kiedy i gdzie się urodzimy. Nie mamy wpływu na wybór rodziców, nie mamy wpływu na kolor skóry, no nie mamy wpływu na gdzieś nasze zdrowie, na nasz, powiedzmy, ten garnitur genetyczny i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy na to wpływu. Ale w miarę upływu czasu zaczynamy jakby decydować o tym, co chcemy jeść, prawda? U dzieci to jest te pierwsze jakby oznaki wyborów. Ale decydujemy o tym, jakimi zabawkami chcemy się bawić. Potem decydujemy o tym, czy chcemy odrabiać lekcje, czy jednak oglądać telewizję albo gdzieś tam biegać po dworze, czy siedzieć przy komputerze, prawda, i grać. Potem decydujemy o tym, czy chcemy skończyć szkołę, powiedzmy, średnią, czy pójść dalej na studia. Decydujemy o wyborze partnera życiowego, prawda. Decydujemy o naszej pracy, o tym, na co, jak chcemy, czemu chcemy, prawda, poświęcać się dalej w życiu i jak chcemy żyć, w jaki sposób. Także w miarę upływu czasu nasze wybory są tą decydującą stroną, a wcale nie warunki. Oczywiście, że w różnych dziedzinach sportu, wymagających specyficznych jakichś tam warunków fizycznych i tak dalej, te warunki odgrywają ważną rolę, ale na pewno nie są znaczące, dlatego że i w tych dziedzinach sportu, i w wielu innych dziedzinach, gdzie powiedzmy warunki są ważne, bardzo ważne będą wybory. Czy będzie ktoś gotowy nieustannie ćwiczyć i wykorzystać to, że ma ku temu warunki. Warunki tylko sprzyjają oczywiście czemuś, natomiast nie decydują. Ja sobie tak kojarzę te 8 lat temu, ten moment, kiedy przyjaciel z Kanady, André Blanchard, opowiedział kilku moim przyjaciołom i mi o przepięknej, wspaniałej firmie Tahitian Noni. I można by powiedzieć, że warunki były żadne do tego, żeby rozwijać to przedsięwzięcie tutaj, ponieważ Wspaniały produkt, oczywiście, Polinezja Francuska, wspaniała noni z Polinezji Francuskiej, wspaniała wizja firmy, wszystko piękne. Natomiast no, warunki żadne, właściwie można powiedzieć żadnego wsparcia tutaj. No poza tym, że oczywiście dostęp do napojów był i butelki z opisem polskim, ok, i można było zarabiać pieniądze, ok, natomiast można by rzec, że te warunki były żadne, ale nie to odgrywało rolę. Myśmy wierzyli, że nasze wybory są słusznymi wyborami, że to determinacja, praca, działanie, poświęcanie czasu i zaangażowanie doprowadzi w końcu do tego, że te warunki staną się absolutnie sprzyjające. I otóż słuchajcie, za 3 dni już otwieramy, gdzie za 3? Za 2 dni, <laughs> w najbliższą sobotę, otwieramy Centrum Obsługi Klienta, fizyczną obecność firmy w Polsce, prawda? Oczywiście wybudowaliśmy w międzyczasie to przedsięwzięcie już do pewnego poziomu. Ciekawie wygląda, ale to jest tylko taki fundament tego. Jednak nie czekaliśmy, aż warunki się zmienią. Mogliśmy czekać, mogliśmy założyć ręce i powiedzieć, hej, wejdźcie tu, jak wy wejdziecie i prawda, przygotujecie wszystko, to my wtedy pokażemy, co to będzie. Ale prawdopodobnie skończyłoby się na tym, że gdyby weszli, to byśmy wtedy powiedzieli, no wiecie, no teraz zróbcie z nas robotę, prawda, to my wtedy, prawda, pokażemy wam, jak to może wyglądać. W każdym bądź razie nie dajmy się jakby zwodzić tym, że warunki są tak bardzo ważne. Tak naprawdę najważniejsze są nasze wybory. Wybory, których dokonujemy, a nie warunki. Możemy warunki przekształcać, możemy wiele rzeczy zmieniać, możemy bardzo dużo rzeczy z naszych warunków, jakichś tam różnych cech, różnych elementów znakomicie wykorzystać, jeżeli dokonamy odpowiednich wyborów. Wybory są w nas, my decydujemy, my stanowimy o tym wszystkim. Dlatego kiedy ilekroć będziesz myślał, że czegoś nie możesz, czegoś nie potrafisz, coś nie jest na teraz, że nie masz warunków, pomyśl o tym, że masz zawsze wybór. Masz zawsze wybór, że wybory są w tobie i ty decydujesz i ty możesz przekuć jakąś swoją niemoc, słabość, jakieś inne gdzieś tam problematyczne sprawy na swoją siłę, na swoją moc, na swoją wielkość, bo wybory są tak naprawdę absolutnie w tobie. Lecę dalej na moją kijkową trasę. Dziś jest naprawdę pięknie, bo to już wiosnę mamy, prawda? Tu, gdzie ta woda była, wszystko się zieleni, chociaż troszeczkę woda się na Odrze podniosła, może z jakieś pół metra. W każdym bądź razie jest piękna wiosenka, jest przepięknie, wspaniale, prawda? To tyle, na razie, trzymaj się, hej.